Gaz'haragoth jako mącik to by zajebista sprawa była. Kill. Ale by sobie takiego ujeżdżał.
Dum.
Tu.
Dum. Chodź, Golden, od razu ci rzucę te steki.
O, kurwa!
Czekaj, bo jestem.
Ale zjebałem!
Padłeś?
Padłem.
Nie.
Kurwa mać.
Stanął mi kurwa na tym teleporcie i nie mogłem się kurwa ruszyć. Poleciałem do nich, ale nie chciałem ich zajebać, no to kurwa się ruszyłem w lewo. Normalnie jest Gaz'haragoth 15 minut po robocie. Dzisiaj się pierdolimy z nim kurwa 40 minut.
O.
Jak ginie, to ze wszystkimi, dokładnie. O! Umbral Blade!
Mam dwa fioletowe.
Kurwa. Ja mam złoto, no. Ale to jest Umbral Blade zwykły. Najgorsze jest to, że teraz akurat to zjebałem, no bo wjebałem się prosto pod Duma, nie? Poleciałem, nie? Wiedziałem, że jebnie. Eruaran. Transform. Transform. Sword jednoręczny. I... No i zjadło mi miecz. Zajebiście. I po locie z gaza. Szybko poszło. 800! Dobra, screen. Robimy... Chyba dość często leci, skoro tyle na markecie. No tak, właśnie, wiesz, pierwszego dnia już poleciało kilka sztuk na serwerze i teraz już jest tego dosyć dużo, gdzie ludzie też to kupują na bieżąco, bo każdy, wiesz, niektórzy nie chcą biegać, chcą mieć z głowy outfit, więc tak, leci to dosyć często. Tylko jak w przypadku mojego farta, jeśli wychodzi update cokolwiek, to ja nie mam żadnych itemów. Nie mam itemów, dopóki one nie spadną do 1/10 ceny początkowej. Tak jak na przykład pierwsze sztuki ludzie sprzedawali po 10 kk, tak, no jeszcze muszę trochę poczekać, aż będą po 1 kk, wtedy mimo że spadnie. Dobra, teoretycznie został mi to... O, mamy to! Tagralt Inlight Scrabart! Addon! Jest! No! Narzekaliśmy, Karolina, narzekaliśmy i poszło. Tu pokazuje 9 kk, ale przed chwilą sprawdzałem na markecie, kosztował, są wystawione za piątkę, za mniej niż piątkę, 4,5, 5 milionów. Gitara! Jeden addon z głowy, jeszcze jeden. Tam oczywiście jeszcze są do Jasira itemy, jakieś takie pierdoły, do tego trochę się składa, no ale to nie wszystko się da radę sprzedać, albo nie chcę mi się z wszystkim bawić. <gasps> Kurwa! Użyłem sobie addon do Isawi, jak jadłem ziemniaki. No dobra, trudno. I tak miałem go użyć, ale miałem go użyć dopiero jak zdobędę drugi addon. Citizen of Issavi. Wygląda on tak. Szabelka. Ty, bo on mi zabija te Lion Commandery jak szalony. Patrzcie, co się dzieje.
Oho, chyba nie zrobimy tego drumę. Patrzcie, jak on to bije. Halo, kurwa, chodź za mną. O, poszedł. Lul. O kurwa! Nie idź za mną. Fuck.
Udało się.
O! String of Mending!
No jest!
Jest!
Ha, ha, ha.
<laughs> Gitara!
I do przodu.
A już tak zamulałem, tak siedziałem. Dobra.
Zarobiliście. Ja tego nowego,
Jest, mamy to!
Biję górę.
tego z lewej.
Biję górę.
Jest.
Powiem ci, że ona kosztuje 2 700 000 według tego.
Te...
Jest, mamy bestiarkę! 2,5 tysiąca Side of Surrenderów. 50 punktów padło, wszystkie rarki wylocone, fajnie. Bestiarka zamknięta. Padam. Halo? O kurwa, to był jakiś black teraz. To czemu mnie nie leczyłeś, ej?
No przecież leczę cię cały czas.
No weź. Kurde, czuję się, jakbym, nie wiem, w Tibie tydzień nie grał. Co jest? O kurwa! Stój! Kurwa! <laughs> 305 level taki. Jak mi mogła Scarlet zabić? To nieźle.
A few moments later.
Tak, odpalę wcześniej, bo odpalę o 13. Cobra Wand! O lol! Mamy kolejny Cobra Item! Kozak! A to jest gówno warte chyba. A to nic. 1 300 000 za Wanda, co? Halo, Tibia, co jest? <laughs> Nic nie ma. Mamy potkę, kurde, jest! W końcu karna, Holy Amplification. A, to chujowa jakaś. Ale mamy, dostaliśmy na karnie, zajebiście. O Jezu, drugi tydzień areny, znaczy druga seria areny i jedna potka jest. W końcu. Tu już widzę, że 350 ktoś ją sprzedał. Nie jest dużo, ale fajnie, że jest w ogóle. Ale fungusów, kurwa. Ależ tu lurkę grom zrobił.
Ja? Ja cofałem, kurde, z tej lurki i poszedłem z dołem. I za dołem jest luźniej.
To idziemy jeszcze, te jedne.
Już jestem na
Ma trapa, kurwa. Padł.
Ty ktoś padł.
To niezła lurka.
Dlatego poszedłem dołem.
Oj, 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 oj.
No właśnie patrzyłem, czy nie złapię trapa, żeby do niego wrócić.
To...
Ja tutaj <laughs> patrzę jebny.
Cobra Sword! Na Relani pierwszy itemek, no zajebiście! Co jest? <laughs> Kurwa mać!
GZ, GZ, panie.
W ogóle ten Harry stoi tylko, ta Relani tylko i wyłącznie stoi
Coś te kobry ostatnio cię lubią.
na Scarlet i dropi sobie, znaczy dropi, nigdy nie zdropi żadnego itema, nie? A tu Cobra Swordzik, co jest?
A ile warty?
Zobaczmy cenę, już sprawdzam cenę. 2 miliony 600 pokazuje.
Zawsze coś.
<laughs> Co jest, kurwa, no to jest... Coś ostatnio za dużo tych Cobra itemów. Nie mam kapa na niego nawet. Niby fajnie sobie kupić nowy tel, nie? Bo to jak się człowiek jara, o, bo nowy, tutaj nowa jakość zdjęć, wszystko czyściutkie, fajne, pięknie. A z drugiej strony tak sobie myślisz, kurwa, i tak ten telefon leży w większości na biurku. No jak się nie zacina, to po co go w ogóle zmieniać? O! Elo! <laughs> Mam Cavera! No wiecie co, ja go niszczę, bo ja wiem, że jak go zostawię, to ktoś mi go zabije, znaczy zabije, albo przynajmniej będzie próbował oswoić, ja potrzebuję bestiarki, więc... Sorry memory! Cave Bear, pusty. Fajnie, fajnie, bo dla mnie to jest... Dwa Cave Beary już mam w bestiarce.
No, mam.
No i dobra, tu jest kryształ, o który gramy. To ty pierwszy, czy ja pierwszy? Gramy o Mounta Shelodona.
Dawaj pierwszy.
No to ja lecę. 2, 2, 4. Mamy 7. Mamy 12. 15. Kurwa, no mamy 18.
18. No twoja decyzja. Kończysz czy nie?
To tyle. 18.
Dobra, to teraz ja.
No, 9.
8, 9.
14.
14. 17.
No. <laughs> Kurwa.
Ha!
Dobra, masz monta. Chyba że jeszcze raz chcesz kliknąć.
Nie.
Gzy, gzy. Znowu bez monta. Może wyleci mi z tego finału, chodźcie.
Bru.
Dobra, zaczyna się teraz jazda. Tu już są fantazmy, które są strasznie upierdliwe. No zajebiście. A, ring mi się skończył, ring mi się kurwa skończył. To nieźle, on trapa chyba. Co ja robię, kurwa? Ta zbroja, ta. Ej, czemu nie mogę pić potek? Co jest, kurwa? Nie mogę pić potek! Nie mogę pić potek, kurwa!
Fuck! Kurwa, padłem. O, Kapanika Gaming, ja pierdolę. Dawno nie byłem w takiej sytuacji i kurwa mam swoją sytuację. Ale dziwna sprawa, bo nie mogłem pić kurwa potek. A czat mi... No nie pierdol mi, że miałem czat włączony. Czego włączyłem po śmierci? Potrawki nie było, nie mam na chocie nawet potrawki. Ja to powinienem wystać luźno, nie? Wszedł, wszedł, wyszedł, o. Ładnie teraz działa. Dziwne, że jak stałem, jak klikałem, kurwa, to klikałem chyba 3 razy. Jeszcze na giwerce miałem pod innym guzikiem mam stone skina, jak jestem na druidzie. I wiesz, klikałem sobie tego drugiego na wszelki wypadek. Myślałem, że jakby przypadkiem mi tu nie wchodzi, no to może ten drugi wejdzie. Też nie wszedł.